Cześć wszystkim! Zapraszam Was dzisiaj do makijażu, w którym pokażę Wam, jak wykonać bardzo proste kreski w kolorze. Jest to takie ombre kreskowe, propozycja oczywiście na wiosenne i letnie już miesiące w makijażu. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i zapraszam Was do oglądania. Podkład, puder mam już nałożony na twarzy, więc teraz zaczniemy nakładać korektor pod oczy. W tym makijażu musimy ładnie ujednolicić całą skórę powiek, aby nic nam się nie przebijało i delikatnie nakładamy tylko już sam korektor. Delikatnie wklepujemy, aby całość idealnie stopiła się z naszą skórą. I teraz nałożę mm, beżowy cień, bardzo delikatny, aby jeszcze bardziej tą skórę ujednolicić i aby stworzyć bardzo fajną bazę pod resztę makijażu. I teraz przejdziemy już do tego makijażu takiego właściwego. Dzisiaj mam dla Was propozycję mm, kolorowych kresek. Jest to pewna alternatywa dla takiego um, make-upu z tradycyjnymi i czarnymi kreskami, które z pewnością podkreślają pięknie spojrzenie, nadają kobiecości. Ale skoro mamy wiosnę, mamy piękną pogodę za oknem, warto jest spróbować czegoś nowego. W dzisiejszym moim wykonaniu zobaczycie kreski w takie ombre z kresek. Będzie to połączenie zielonego koloru i niebieskiego koloru. Także zapraszam do dalszego oglądania i same się przekonacie, jak łatwo zrobić taki makijaż, który będzie wyglądał inaczej niż, niż tak codziennie po prostu. Naciągam delikatnie powiekę i od wewnętrznego kącika rysuję kreskę mniej więcej do połowy. Rysuję pędzlem, więc muszę porządnie sobie nabierać tych yy, eyelinerów żelowych.
I teraz już na resztę powieki będę nakładać niebieski. W tym makijażu możecie sobie dowolnie, dowolnie łączyć kolory. Na przykład wybierać sobie takie, aby pasowały do Waszego ubioru, ale też do Waszego nastroju. I robimy dalszy ciąg kreski. Dołożę jeszcze troszeczkę tego zielonego i zobaczymy, co z tego jeszcze wyjdzie. Żeby zrobić takie gładkie, delikatne przejście między kolorami. Tak prezentują się obydwie kreski. I teraz wytuszuję rzęsy. Można użyć e, kolorowego tuszu, niebieskiego, zielonego. Naprawdę tutaj jest wielka dowolność. Ja dzisiaj uży-, użyję czarnego, żeby podkreślić fajnie rzęsy. Jest to taki makijaż, który nie wymaga od nas zbyt wiele pracy, ponieważ rysujemy tylko kreskę, tuszujemy rzęsy. Zaraz jeszcze nałożymy mm, kolorowy błyszczyk i wszystko będzie już gotowe. I żeby jeszcze takiego y, trójwymiaru jakby dodać w spojrzeniu, dołożę takiego delikatnego brązowego cienia i tutaj tylko go nałożę na załamanie powieki. To dodaje naprawdę dużej głębi dla spojrzenia i jakby uwypukla to nasze oko bardziej. Kreski możecie oczywiście sobie wyciągnąć dowolnie, jeżeli wolicie zrobić tutaj taki kształt, ale ja stwierdziłam, że dzisiaj w zupełności wystarczy mi coś takiego. I jeszcze teraz tylko na linię wodną dołożę sobie białą kredkę, aby te spojrzenie, yy, bardziej jeszcze tak rozświetlić i otworzyć oko. Nie jest to konieczne, ale na pewno będzie dobrze wyglądało. Od razu oczy stają się bardziej wypoczęte, spojrzenie bardziej świeże. I teraz konturuję twarz.
aby skóra wyglądała na bardziej opaloną, już muśniętą słońcem. A dlaczego by nie, nawet na początku wiosny. Daje to bardzo fajny efekt. Rozetrę teraz yy, pędzlem do pudru. Róż na kości policzkowe, aby całość makijażu była bardziej dziewczęca, bardziej taka mm, naturalna. I trochę rozświetlacza. I też rozetrę jeszcze do, dokładniej, aby się dobrze połączyły tutaj te obydwa produkty, aby nic się od siebie nie odcinało. I teraz zostaje mi już tylko nałożenie mm, pomadki. Wystarczy w tym makijażu dosłownie odrobina jakiegoś delikatnego błyszczyka, czy nawet sama pomadka ochronna i będzie to naprawdę wyglądało bardzo dziewczęco i tak naturalnie. Ym, a ja dzisiaj użyję takiego, nie wiem czy zobaczycie, taki pomarańczowy ym, błyszczyk. On na ustach nie będzie wyglądał tak jak, e, tak mocno jak na, na palcu, bo ja go trochę więcej nabrałam, abyście zobaczyły też dokładnie jaki jest kolor. W tym makijażu chodziło mi o to, aby mm, pierwsze skrzypce odgrywały jednak oczy, aby przyciągały uwagę, więc niepotrzebne jest jeszcze do, do, dodatkowe podkreślanie ust. I właśnie takim sposobem bardzo szybki makijaż mamy już gotowy. Są to przepiękne kreski, które bardzo podkreślają spojrzenie. Jest to alternatywa dla takiego tradycyjnego makijażu z czarnymi kreskami. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ten czas i zapraszam Was do subskrybowania, komentowania. Jeżeli wykonacie taki makijaż, to bardzo proszę dajcie znać, jak Wam się podoba i czy dobrze się prezentuje w wersji dziennej. Mam nadzieję, że zobaczymy się kolejnym razem. Zapraszam Was serdecznie do oglądania zdjęć na blogu. Trzymajcie się. Pa!